Wybieramy sobie któryś z kolorów, ja na przykład wybrałem biały i niektóre z kwadracików odklejamy i przyklejamy inne kolory, które możemy na przykład wykonać z kolorowego papieru. Wszystko tutaj pozostaje bez zmian. Przed pokazem musimy zrobić kilka obrotów. Ta strona jest zwrócona do widza, tak, w ten sposób. No i teraz robimy takie obroty. Ok. Pamiętamy, że cały czas ta strona jest zwrócona do widza. Tak, w tym momencie możemy pokazać widzowi, że kostka jest cała pomieszana. Jednak tak naprawdę kostka nie jest pomieszana, bo należy wrócić do naszych chwytów. Kostka jest ułożona, jednak z tej strony cały czas nie jest ułożona. Przynajmniej tak to wygląda, jakby nie była ułożona. Kostkę trzymamy w ten sposób w stronę widza, tak aby on nie widział bocznych ścianek, ponieważ jak zobaczy boczne ścianki, no to zauważy, że kostka jest jednak ułożona. Ok, i teraz jak podrzucić kostką, aby w magiczny sposób nam się ułożyła? Wystarczy lekko podrzucić kostkę. No i w tym momencie możemy pokazać widzowi, że kostka jest ułożona, zwracając uwagę na tą nieułożoną część, tak aby widz jej nie zauważył. Proszę bardzo, kostka ułożona. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Klikając w kostkę możesz zasubskrybować kanał. Zapraszam też na mojego Instagrama, na Snapchata. Wszystkie linki są w opisie. No i do zobaczenia, cześć.